Siema, z tej strony SAJLIX, to jest sklep z Fortnite z 10 lipca. Jeśli mi się wam spodobał, to jest was łapę w górę, też na Discord, piszcie, a już do sklepu. No i mam powrót skinów z Euro. Harry'ego Kane'a. Skin, który ma wbudowaną emotkę, to jest bodajże ta emotka. Bardzo fajna emoteczka i tak plecak, który też jest kozacki moim zdaniem. Ten plecaczek. Marco Reus, też taki skineczek, który też ma wbudowaną emotkę. Tak ona wygląda. No i taki fajny plecak, mi się podoba ten plecaczek. Fajny jest. No i ten pakiet macie za 2300. A osobno jeśli chcielibyście to kupować, to 3200, nie? Ten skin każdy z nich kosztuje po 1600 fałdolców, więc no okej cena, jak na nie. <laughs> Paluch rybny skineczek. Bardzo fajny skineczek, trzy style, taki zwykły, taki pirat, tu jest napisany i no, taki w okularach, fajny. VR bodajże, <laughs> nie pamiętam. No, właśnie taki skineczek, który mi się też bardzo podoba. Ładny jest. Plecaczek do niego też jest bardzo fajny. Lotnia, która wydaje dźwięki. Bardzo fajna lotnia, której jakby te stworki tutaj śpiewają muzykę, nie? Bardzo fajna. But na kiju, zbieraczek. Jeden z dwóch, bardzo fajny za 1500 fałdolców. Te rzeczy też tutaj są ruszane jak coś. Dwuklejka. Dwukleja, no. Też bardzo fajny zbieraczek, jest właśnie ten drugi. I te ryby też jakby całe się latają, nie? Podczas uderzenia. Śliskie łuski, malowanie do broni też bardzo fajne. No za 300 fałdolców jest ok. Rybie łebki, też bardzo fajne malowanie, również za 300, czyli zielone. No i rybie łuski kolejne. <laughs> W ogóle trzy malowania są z tego skina. No spoko, bardzo fajny skineczek, mi się podoba. Zero. Też fajny skineczek za 2002, za 2000 fałdolców, skinek legendarny, bardzo fajny. W ogóle taka czarna dziura fajna to jest. No i skinek sam sobie tak wygląda. Mi się on podoba. Fajny. Punkt zerowy malowanie do broni, animowane. Bardzo fajne oczywiście, mi się podoba. No i żołnierzyki, plastikowa, poborowa, trzy style ma. Taki w ogóle kiedyś na tych skinach nie było tych plam. Tylko potem usunęli się, potem dali te plamy, bo te skiny były tak OP, że jak stać na przykład tam takim stylem na kamieniu, to się nie było widać, albo takim w trawie też się nie było widać, nie? No, bardzo fajne skiny, nie? Plastikowy piechur, też również trzy style, taki zielony, szary i czerwony. Też spoko. I malowanie do broni. Tu macie trzy malowania w zestawie za 400 fałdolców. No, fajne. Mi się podoba. Takie zielone również, szare. O, tu szary jest fajny. To szary mi się podoba. Czerwone. Też bardzo fajne. Astralna asasinka. Też bardzo fajne skiny. Mi się podoba.
Co mi się ten reloadnął. Tak samo jak wczoraj na odcinku też mi się reloadnął. Ten. <laughs> Od nowa mi się powiadomienia jakby pokazały. Zamaskowany cień to jest też kozacki skinek za 1500 fałdolców. Jest to naprawdę fajny skineczek, więc ja polecam jak najbardziej. Emotka w ciągu. No spoko, fajna emotka. W jak wygrana. W jak wygrana, dobra. XD. No, fajna muzyczka, fajna emotka, mi się podoba. Szanta dla całego składu. To jest widzowie jedna z tych emotek, którą jak tańczy, może się do was doczepić parę osób i one też muszą mieć tą emotkę, nie? I jakby jest lepiej słuchać tą muzykę, nie? Na przykład jest głośniej albo wyraźniej, nie? Więc bardzo fajne to jest w tej emotce. To jest emotka grupowa. Podskoki. Bardzo fajna emoteczka, chodzona oczywiście, za 300 fałdolców, bardzo fajna. Lecąc mamy czarną wdowę, która już wczoraj była w sklepie, Batmana 0, który jest chyba od 3 dni już w sklepie. No i pakiety, ten pakiet wszedł wczoraj w ogóle. No i tak to zmian nie ma więcej, nie? No i jaki pakiet są do końca lipca, no jeśli mi się wam spodobał, to jest chyba dzwonek, łapę w górę, bardzo się żegnam i nara.